Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, stali widzowie kanału Polska Chata doskonale wiedzą, jak to wyglądało i pewnie intuicyjnie wyczuwają, że nic się w tym zakresie nie zmieni. No ale dla widzów, którzy przypadkowo weszli na kanał Polska Chata, może małe, króciutkie wyjaśnienie. Otóż macie Państwo do czynienia z osobnikiem, który tkwi pomiędzy młotem a kowadłem. To znaczy wielokrotnie krytykował, krytykuje i krytykować będzie to, co działo się wokół pomoru w wykonaniu władz, a i też opozycji, bo to właściwie do jednego gara można włożyć ten poziom histerii i absurdu. No i co tu dużo mówić, zniewalania ludzi, odbierania im podstawowych praw, ale też i ogłupiania, co chyba było w tym wszystkim najbardziej szkodliwe. Ale byłem też człowiekiem, jestem i będę, który ostrzega przed wszelkiego rodzaju najgorzej pojętym znachorstwem, takim szczególnie znachorstwem internetowym. Poświęcałem różne odcinki cudownym grzybom, innym częstotliwościom zawartym, wysokim częstotliwościom rzekomo zawartym w środkach, rozmaitych medykamentach, robaczkach, mikrochipach i tego typu historiom. Zawsze uprzedzałem, że to jest ślepa uliczka, że to jest paliwo dla tych panów, o których dzisiaj trochę powiem, a chodzi o pana Andrusiewicza, pana Niedzielskiego. Zatem, proszę Państwa, macie do czynienia z człowiekiem, który przez obie strony będzie nazywany oszołomem, a jest to dla ludzi myślących jakaś wskazówka, jakaś diagnoza, która pozwala no przynajmniej przypuszczać, że staram się po prostu patrzeć na rzeczywistość w sposób obiektywny i wbrew temu, co mi się próbuje przypisać, a czym się a właściwie obrzucić w postaci rozmaitych ekstrementów, nie jestem ani szurem, ani foliarzem, ani antyeliksirowcem, ani innym płaskoziemcą. Jestem człowiekiem już może i starej daty, a przez to pamiętam system edukacyjny takim, gdzie na lekcjach biologii przekazywano określone treści. I z takim, proszę Państwa, z takim stanem ducha i wiedzy, z takim podejściem do rzeczywistości chcę w sposób jednoznaczny powiedzieć, kierując się nauką, proszę Państwa, i to nauką ze szkoły podstawowej, że to, co próbuje w tej chwili zrobić pan Niedzielski za pomocą pana Andrusiewicza, czyli dzisiaj odbyła się ich konferencja, czyli odpalenie eliksiryzacji dla dzieci poniżej 5. roku życia. To jest, proszę Państwa, działanie stricte polityczne i w moim przekonaniu działanie o charakterze, no nie chcę tu używać mocnych słów, ale no może się posłużę tym słowem, które wypowiedziałem wcześniej w innym kontekście, ale działania znachorskie, nie mające nic wspólnego, proszę Państwa, z medycyną, z leczeniem. Na szczęście, proszę Państwa, to jest bardzo ważna informacja, na szczęście, i to trzeba podkreślać w nieskończoność, oni namawiają do dobrowolnych działań paramedycznych, które rodzice mieliby podjąć wobec własnych dzieci. Zatem, proszę Państwa, z pozycji człowieka, no, którego sam przed chwilą nieskromnie scharakteryzowałem, jeśli to dla kogokolwiek jest jakaś istotna wskazówka, jeśli to ma dla kogokolwiek znaczenie, to z pozycji takiego człowieka mówię jednoznaczne nie, proszę Państwa. Jednoznaczne nie, bo to nie służy żadnym celom medycznym, to nie służy żadnej profilaktyce, to jest, proszę Państwa, tylko i wyłącznie brutalny marketing połączony z interesami politycznymi tych dwóch panów. I ja, proszę Państwa, żeby nie być gołosłownym, tylko jak zwykle podpierać się faktami i mówić o tym, co jest najistotniejsze w każdym zagadnieniu, podam Państwu te fakty, a właściwie podam Państwu dwa fakty, które wystarczą, aby dojść do takiego samego przekonania. Proszę Państwa, pomijając wszelkie emocje, a jest mi naprawdę, proszę mi wierzyć, jest mi bardzo, bardzo trudno, szczególnie w przypadku tych dwóch dżentelmenów. Jest mi bardzo trudno, ale pomijając emocje, trzeba przywołać dwie informacje. Proszę Państwa, dzieci w tym przedziale wiekowym mamy w Polsce około 1,5 miliona. Natomiast z tych cudownych środków minister z wykształcenia ekonomista i rzecznik z wykształcenia politolog zamówili około 400 tysięcy. I tu w zasadzie powinna nastąpić krótkie myślenie, krótkie spięcie logicznego powiązania faktów, a następnie opada kurtyna pod tytułem żadnych eliksiryzacji dla dzieci w tym przedziale wiekowym, w tym nowym specyfikiem, o którym sam producent mówił, że on w tym przedziale wiekowym praktycznie nie prowadził żadnych badań. Proszę Państwa, bo co to oznacza? No to oznacza, że polski minister razem z polskim rzecznikiem Albo narażają na utratę zdrowia i życia, czyli na gigantyczną katastrofę, tragedię, jaka nigdy w historiach i w dziejach Polski nie miała miejsca, ponad milion polskich dzieci. No bo dlatego ponad miliona polskich dzieci tego specyfiku zabraknie, jego nie ma. No, rozumiem, że tu szturm nastąpi, jeżeli chodzi o ośrodki zdrowia. Zdaje się, że tam jakaś afera też jest w przypadku aptek, bo dzięki Bogu nie można dokonywać tych iniekcji bez recepty lekarza wystawionej przez lekarza. No to rozumiem, że tu nastąpi szturm rozmaitego rodzaju placówek służby zdrowia, no bo przecież mamy do czynienia z fenomenalnym lekarstwem na wszystko, dającym 100% gwarancję pod każdym względem nieśmiertelności, nieroznoszenia dalej mikrobów i tak dalej, i tak dalej. Znamy te propagandowe hasła, które się kompletnie skompromitowały. One były skompromitowane na starcie, kiedy dla każdego człowieka posiadającego wiedzę ze szkoły podstawowej, no ale z biegiem czasu skompromitowały się w znacznie szerszym zakresie. No albo, proszę Państwa, albo mamy do czynienia z taką sytuacją, że minister zdrowia chce doprowadzić do takiej tragedii, do takiego dramatu. <coughs> Przepraszam. Albo, proszę Państwa, mamy do czynienia z działaniem stricte politycznym, czyli została zamówiona jakaś partia specyfiku, jak to się ostatnio sam Niedzielski wyraża w tym swoim technokratycznym stylu nie do przetrawienia, preparatów. Zamówiono taką liczbę preparatów, aby rząd miał i przede wszystkim sam minister alibi, tak? Bo oto mamy do czynienia z taką sytuacją, że niestety w naszym pięknym kraju jeszcze znaczna część osób nie pogodziła się z rozumem albo nie miała po prostu takiej okazji, nie mogła się spotkać w takim towarzystwie i nadal uważa, że to, co nam fundowano przez ostatnie 2 lata, to rzeczywiście była kwestia medyczna i kwestia zagrożenia biologicznego, a nie brutalna polityka połączona z brutalną ideologią, połączona z brutalnym marketingiem, na którym zarobiło wiele korporacji. I ci ludzie w momencie, gdyby tych preparatów, jak mówi pan Niedzielski, zabrakło, mogliby podnieść larum, że cały świat, pamiętacie Państwo chociażby takie hasła testy, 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 no albo że cały świat, prawda, się eliksiryzuje, a my tutaj nawet rząd nie zadbał o to, żeby chronić najmłodszych, bo to granie na emocjach obrzydliwe, odrażające, odpychające miało miejsce od samego początku i ono będzie kontynuowane do samego końca. Tu oczywiście było, to jest ten Paranoiczny relatywizm polegający na tym, że nazywa się ochroną zdrowia i używa się tych emocjonalnych argumentów w momencie, gdy występuje tak naprawdę zagrożenie dla zdrowia. No i z tych względów, proszę Państwa, pan minister, ekonomista i pan rzecznik politolog podjęli takie, a nie inne działania polityczne, PR-owe, aby mieć to z głowy. Natomiast, proszę Państwa, niestety jest jeszcze jedna grupa osób, której mi jest najbardziej żal. No, zwłaszcza dotyczy to rodziców, nie wiem, którzy mają problemy zdrowotne sami, bądź mają problemy zdrowotne z dziećmi, którzy właśnie słuchają z jednej strony tych radykałów, którzy praktycznie wszystkie schorzenia chcieliby wyleczyć grzybem nakrapianym, muchomorem albo kozim mlekiem rozcieńczonym jodyną, a z drugiej strony mają do czynienia, no niestety, z poważnymi ludźmi, przynajmniej na papierze, czyli z tytułami profesorskimi, tak zwanymi ekspertami, no i niestety ludźmi też, którzy się posługują wykształceniem medycznym, którzy w sposób cyniczny i tylko i wyłącznie dla zysku czy dla kariery wciskają na każdym progu i na każdym kroku wszelkiego rodzaju specyfiki, które później pozwalają na przyjemny odpoczynek na egzotycznych wyspach. No i ci ludzie bombardowani całkowicie sprzecznymi informacjami bardzo często podejmują decyzje no, spontanicznie, emocjonalnie, w ostatniej chwili pod wpływem jakiegoś impulsu. Dlatego jeszcze raz, proszę Państwa, z pozycji człowieka, który odrzuca jedną i drugą skrajność, chciałbym podkreślić z całą mocą, że mamy tu do czynienia z działaniami stricte politycznymi. Nie ma to nic wspólnego z profilaktyką medyczną. Jest to tak zwany parasol, ja już nie będę nazywał dosłownie chron, a wcześniej pada słowo na 4 litery, który sobie szyje pan Niedzielski, który sobie szyje cały obóz polityczny, między innymi po to, aby się chronić przed atakami medialnymi ze strony mediów związanych z opozycją, samej opozycji, lobby związane z farmakologią i z medycyną, no i oczywiście całego grona ekspertów, którzy zainwestowali cały swój autorytet, przynajmniej oni tak to określają, i ten autorytet został przez ostatnie 2 lata kompletnie naszarpnięty. Czyli proszę Państwa, jeszcze raz, z wielkim wysiłkiem, przez zaciśnięte zęby, pozbywając się emocji, układając tę istotną kwestię, no bo najistotniejszą, chodzi o życie i zdrowie, i to chodzi o życie i zdrowie naszych dzieci, przestrzegam przed uleganiem marketingowym i PR-owskim chwytom poświęconym, złożonym na ołtarzu politycznych zapotrzebowań i zabezpieczeń pana Niedzielskiego, pana Andrusiewicza i całego rządu. Proszę Państwa, chodzi o wasze dzieci, chodzi również o wasze zdrowie, o wasze życie. I jeśli odrzucicie wszelkie skrajne przekazy, jakie spotkacie w mediach, w internecie, to rozum, po prostu rozum wam podpowie, jakie przyjąć rozwiązania. To rozwiązanie może być tylko jedno, proszę Państwa, no nie inwestuje się w maść na szczury, nie inwestuje się w cudowne środki odchudzające, odmładzające i zapewniające 100-procentową gwarancję ochrony przed hospitalizacją, bo to są wszystko, proszę Państwa, no, garki, które nie przepalają jajecznicy, czy co tam sobie do tego garka włożycie. Rozum, rozum, proszę Państwa, i jeszcze raz rozum. Chociaż ciężko powstrzymać emocje, to kierując się wyłącznie rozumem, odrzucając skrajne podpowiedzi, zawsze dojdziecie do jednego słusznego wniosku, którym jest ochrona życia i zdrowia własnego i przede wszystkim, czy nie przed, równocześnie ochrona życia i zdrowia waszych dzieci. I to wszystko, proszę Państwa. Cały sposób, aby poradzić sobie z tym, no na szczęście, z tą na szczęście już dogorywającą paranoją. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Mówi się o tym, że istnieje takie uczucie bardzo wstydliwe, bardzo toksyczne, które dotyka nie tylko tego, którego obdarzamy tym uczuciem, ale również dotyka nas samych, jeśli tym uczuciem pałamy. I to uczucie nazywa się nienawiść. Nie wiem, proszę Państwa, być może tak jest, natomiast ze swojej strony uczciwie mogę powiedzieć, że ciężko mi jest powstrzymać się od tego uczucia na widok panów, których dzisiaj wymieniłem, bo wiem, co to są za panowie i wiem, że z nimi nie ma żadnej dyskusji. Ich po prostu trzeba pokazywać palcem i ich trzeba demaskować, ponieważ ich cyniczne działania bezpośrednio zagrażają nam i naszym bliskim. A co za tym idzie, widząc to, co robią i z jakiej pozycji to robią, no proszę Państwa, nic innego do zaoferowania tym panom nie mam poza tym jednym uczuciem. Natomiast Jeśli się odetnie przynajmniej na chwilę, na czas podjęcia racjonalnej decyzji, wszystkie emocjonalne napięcia, to na końcu, jak to mówiłem dziś wielokrotnie i jeszcze raz powtórzę, decyzja ze strony rodziców, opiekunów dzieci może być, proszę Państwa, tylko i wyłącznie jedna. Jak najdalej od tego, co jest produktem politycznym, marketingowym, PR-owym i jak najbliżej ochrony zdrowia naszych dzieci. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.